Witajcie w kolejnej części poradnika młodego growera. Dzisiaj pokażę Wam ziemię, której używam do moich już wykiełkowanych nasion, ta, która jest w moim poprzednim filmiku. Jest to Terra Seed Mix. Używam jej dlatego, że ma bardzo dużo wartości odżywczych, w których też jest dużo aminokwasów. Ziemia ma wyregulowane pH. Jestem pewny, że jest to jedna z lepszych ziemi w pierwszej fazie rozwoju Waszych plantów. Używam doniczek zwykłych, standardowych, ogólnodostępnych we wszystkich sklepach ogrodniczych, bądź też grow shopach, smart shopach i innych sklepach do uprawy roślin. Nie muszą być to koniecznie do marihuany. Mogę Wam pokazać również skład chemiczny na odwrocie. Niestety nie mamy polskiego języka. Ja mówię biegle po holendersku, więc jest mi to niepotrzebne. Jest cały opis, jak krok po kroku co robić, co ziemia w sobie posiada, dlaczego jest dobrym wyborem ta ziemia. Właśnie ze względu na ukorzeniacz, który znajduje się w środku i puszystość ziemi oraz wystabilizowane pH w tym oto podłożu. Dlatego zachęcam Was do kupowania tego oto produktu. Użyłem też Terry z tego względu, że używam Terry Kany do wszystkich odżywek, jakie posiadam, więc zawsze lepiej jest mieć jedną markę niż kombinować i poprzepalać rośliny. Dziękuję Wam za uwagę, niebawem kolejny filmik. Subskrybujcie, łapki w górę, komentujcie, pytajcie. Będę aktywny. Pozdrawiam Was, cześć.